Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Fryksio i w dzisiejszym odcinku będę oczywiście nagrywał Minecrafta. Dziś robię portal do netheru w sumie. Oj. I ja chciałem, no w sumie chciałem stworzyć tylko portal do netheru. I na razie chyba tyle. Jeszcze sprawdzę coś sobie. A nie, w sumie nieważne. No, ja chyba tu miałem trochę tego. No, ale ja chyba bym se zabrał to. I no już zabiorę ten jeden, no. I potrzebuję tak, to. Dam to tutaj na razie. No zabiorę już z tej rzeki chyba. No tam, z tamtego czegoś. Ale ja nie będę robił z lawapulki, ja będę robił z... No. Ja będę robił portal, nie z lawapulki, że po prostu bez... No, bez... <clears throat> bez kilofa ani czegoś takiego, tylko po prostu będę robił... No, będę kopał obsydian, no bo nie chcę robić gdzieś tam daleko, wolę już sobie go zabrać, tylko tam chyba jest lawa, nie, tam nie ma. Właśnie teraz muszę trochę poszukać tej lawapulki. Chyba sobie ściszę to trochę, bo tak trochę za głośno to jest. Znaczy, no, nie jest jakoś głośno, ale trochę jest. O, chyba tam jest, tam dalej. No. No to jak na razie to robię portal do netheru, mogę sobie do niego wejść. Znaczy, no, nikt mi nie zabrania. <laughs> W sensie, że pójdę tam do niego, zrobię ten portal, wejdę do portalu i może wejdę tak od razu. Czy coś takiego. Nie, a to tam jest, okej. Ja myślałem, że to tu jest. O. Hej bro, tak nie można. Okej, i teraz robię tak. No, może być już tak. O. Okej, może być tyle. Wystarczająco. Nie, a no właśnie, bo ja mam chyba efficiency ileś tam, to będzie szybciej teraz szło. To bardzo dobrze. O kurde. No, jak lubicie moje filmiki, to można zasubować, oczywiście. Więc no. Nie zmuszam, tylko proponuję, bo fajnie by było po prostu mieć jakiegoś tam suba. Znaczy mam tam 20, ale... O nie! Co ja zrobiłem? Okej, trudno. To czas tutaj kopać. No.
No i teraz tu kopiemy. <clears throat> No, lajka chyba też można dać. A więc tak, no, jak już mówiłem, wejdę do tego portalu, jak go zrobię. Ile ja już mam? 9. No to... A w sumie go sobie zabiorę nawet dużo. Bo czemu by nie? Tak jeszcze dwa chyba i tyle. Nie, bo do portalu ogólnie jest do 10 potrzebnych, tak? Minimalnie, ale ja zabiorę więcej, bo czemu by nie? Bo 3 z boku, w sensie, że lewo, prawo 3, góra, dół 2, a to razem to jest 10. Okej, biorę ostatniego i chyba idę. Bo nie wiem, czy mi się opłaca tu nadal kopać. O! Albo moby sobie jeszcze... Moby sobie upoluję w sumie. Aha. Nie! Jak to? Ej! Przegrałem. A to ja idę... A to jest chyba mój pierwszy dead. Okej, nie, bo ja myślałem, że ja pokonam tego creepera jeszcze tym jednym uderzeniem. Ale najwyraźniej nie. Czyli złe obliczenia zrobiłem. O kurde. Ale wiecie, co jest najgorsze w creeperach? Że właśnie jak jest się praktycznie dosłownie w creeperze, to że wtedy no, można zginąć nawet na hita. Nawet z taką zbroją, którą miałem. To jest najgorsze właśnie. Czekaj, gdzie to było? Tam, okej. Ja wtedy tu szedłem, to jest tutaj gdzieś. O, tam są moje itemy. Ale w sumie pierwszy raz zginęłem. No, to... I to tylko z mojej głupoty. Bo myślałem, że zabiję creepera, ale go nie zabiłem. Znaczy, praktycznie go zabiłem. Ogólnie zabiłem go. Znaczy, on się w sumie zabił, no. Chyba wiecie, o co mi chodzi. Czekaj, to sobie tu dam. Ja zawsze bloki daję po lewej stronie, w środku daję narzędzia, a po prawej stronie jakieś inne takie rzeczy. Kurde, no szkoda. Ten jeden dead to mógł być w jakiejś innej sytuacji, ale nie no, w netherze tak szczerze nie chciałbym zginąć. Tym bardziej przez lawę jakbym wpadł. Jeszcze tym bardziej jak akurat mam właśnie takie rzeczy, czy coś takiego. W sumie po co ja zabierałem to? A, mogę sobie dać do domku. A, i w sumie tyle. Mogę jeszcze tak zrobić. Kurde, no ale serio, popełniłem duży błąd. Znaczy no niczego, on tam chyba tak zbroja mi trochę ten się zepsuła. Jak już stworzę nową, czekajcie, muszę coś obliczyć. Do klaty jest 8 żelaza. Albo byle czego, no 8. Plus 4 i 5, czyli 9, czyli 17. Jeszcze spodnie. Spodnie, no, spodnie 7. Czyli... Czekaj, kurde, zapomniałem. Było tak 9.
8 klata, 9 hełm i buty. Czyli razem to jest 17 i plus te, ile to było? 7? 7, no, 24. No to 24 żelaza. Teraz 3, 3 razy 9 to jest 27. A, to ja mam dużo żelaza. Nawet jakbym sobie to wszystko ten, to bym miał chyba tak z dwa staki. Coś czuję. No chyba tak. Co ja robię? A, to sobie w sumie tu dam chyba. To se tak dam. O. <clears throat> A to se tu dam. No, po to mi to było chyba. Co nie? To dam tu. To w sumie chyba tu se skryję do tej skrzynki. To... Nie, to z tego sobie coś stworzę. A. W sumie czy ja mogę dać slajma do tego? Nie, to miejsce chyba już nie wiem. Nie, na razie go dam tutaj, nie wiem. Może się to potem zmieni. Nie, bo tu nic nie miałem dawać. Okej, to mogę iść. To gdzie by to zrobić? A może gdzieś pod ziemią? Albo nie. Albo może gdzieś tutaj. Albo zrobię kolejne piętro. Ej, to jest dobry pomysł. Na przykład tutaj takie coś. O. Powiedzmy, że tutaj gdzieś... Nie, nie tak. Aha, bo ja chyba... Ten. No, bo to jest półblok. Chyba że zrobię schodki. <clears throat> No to mogę. Mogę zrobić schodki w sumie. Też dobry pomysł. A nie, w sumie po co ja to niszczę? A to mogę w sumie tu chyba zostawić. Patrzcie. Nie no, to mogłoby to być jeszcze. Okej. To bym musiał jak już... Postawię sobie tutaj to. Stworzę sobie tak. Nie, w sumie tyle wystarczy chyba na razie. No, zaraz się sprawdzi. Chciał tak zrobić, to tu bym musiał to wybić. Szkło. Okej. A to chyba usunę, wiecie. Nie, w sumie to zostaje na razie. To zostaje. To sobie dam tu. Ej, a no właśnie, bo ja mam chyba trochę netherracku. Tak mi się zdaje, bo ja chyba zabierałem. Bo ja właśnie chciałem tak zrobić takie... No zaraz wam pokażę w sumie zresztą. Tylko żeby to nie było jakoś mega duże. Ten, no tak już powiem, pokój. Tu sobie damy tak, tu tak. Tu chyba nawet mam pomysł na zrobienie czegoś takiego. Tylko muszę tak, w sensie, że... Nie, w sumie... A tak się da zrobić? O, da się, zapomniałem. Znaczy nie zapomniałem, bardziej nie wiedziałem o tym, tak się... Znaczy, mogłem wiedzieć, właśnie domyślałem. Nie wiedziałem, lecz się domyślałem. O, tak mogę powiedzieć. I jakby to jeszcze można było zrobić, co? Jakoś tak. Okej, zrobię tak dziwnie, żeby było.
O! Nie, czekaj. A to mogę tak zrobić. Patrzcie, tak. Coś takiego, o. To będzie, nie wiem. Okej, na razie w sumie. Czym by to można było pokryć? No na razie chyba tak zrobię, nie wiem. Albo drzwi. Ej, mam pomysł. Tylko teraz, które by pasowało? To się tak robiło. No. Ale nie wiem, pasowałoby. Właśnie ja chyba na razie zrobię ten domek. Nie, tutaj. A, mało mam. Kurde, mało mam. Chyba że z miedzi. Bo miedź była nawet dobra. W sensie, że no już zabiorę ten dwa bloki, bo to dużo chyba trzeba. Bo miedź była fajna, tylko które by to zrobić, które by bardziej pasowało. O co się pies? Czekaj, bo to się robiło tak jedno chyba? Nie, nie pamiętam, ale tak się robiło ten blok. Kurde, jak się robiło? Nie, ja muszę sprawdzić, bo ja serio nie pamiętam. Nigdy nie tu jest, o. No to... Aha, bo to trzeba mieć te bloki, a to nieważne. Kurde, to ja muszę mieć dużo żelaza. To się nie opłaca. A to nie, to wiecie co, to ja z żelaza nie robię chyba. Bo raczej mi się nie opłaci. No, trudno. Z czego by to można było zrobić? No, nie no, z rud mi się nie chce. Może z jakiegoś kamienia? Ej, granit! Nie. Albo? Nie no, granit. Mi się nie chce granitu chyba mieć, bo... No bo tak. Okej, wiecie co? Na razie zrobię ten portal już. Obym miał fajny seed. I ja mam pomysł, że chyba go zrobię. Ja go chyba tak zrobię, wiecie, że zaraz zobaczycie. Tutaj tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czekaj, w sumie mogę wejść tutaj i będzie mi łatwiej. Teraz raz, dwa. O. Kurde, są takie shortsy, w którym jest coś takiego, że po prostu ktoś się pomylił, ale specjalnie, no dla zabawy tak po prostu chyba. O, i tak zrobię, o. To jest dobry pomysł. Ej, i może jeszcze tu zrobię. Patrzcie, tak. Będzie fajnie wyglądać. O, i mam idealnie. Idealnie mam. Nie, nie udało się. Tak. O! Fajnie to nawet wygląda. Tak, przynajmniej moim zdaniem. Cichaj tam pies, bo muszę się skupić. Nie no, w sumie nie muszę się skupiać. I teraz, jakbym to zrobił, no to muszę usunąć niestety dirt. Wiecie co, ja chyba na razie Zrobię. W sumie ja to chyba na razie zostawię. Albo tutaj chociaż tak zrobię. Dachu żadnego na razie nie będę robił. Chyba że zrobię zaraz, to nie wiem, to się zobaczy. O, albo tak zrobię i tu. Nie wiem, no i chyba może być. Czekaj, zrobię, wejdę tutaj. Nie, nie mogę? Chyba nie. Nie, nie, nie wejdę tutaj, to muszę jeszcze jeden. A, bo tu już dałem, a na dole? Na dole też dam. No to na razie to tak może zostać. Będzie git w sumie. Będzie git. To zabieram. Crafting table daję sobie tu. O, mam pomysł. Zrobię sobie skrzynię, jakbym chciał na przykład zostawiać coś. O, muszę iść po drewno. Zaraz wam pokażę w sumie. A tu mam. No to se zabiorę. Czemu by nie? Co zrobię jakiś mościk jak już. Że patrzcie, no, że zrobię sobie skrzynię. Jakbym miał za dużo rzeczy, to po prostu daję te rzeczy do jednej skrzyni. Jakbym nie chciał jej zabierać, jakbym na przykład, czy raczej, ale no na przykład jakbym zginął, to te rzeczy, większość tych rzeczy będzie tutaj. I oczywiście potrzebuję jeszcze jedzenia. Czy ja mam jakieś jedzonko? Znaczy, tu chyba mam. O. Albo nie, zabiorę sobie kuczoka. Kuczoka sobie zabiorę. I'm hungry. Give me a bread. A, jeszcze, a to gdzie są moje pochodnie? Ja chyba je zostawiłem. No, trudno. A, krzesiwo! No, najważniejsza część tego chyba. Krzesiwo. A krzesiwo jest tu. No właśnie. Nie no, modlę się teraz, żebym miał dobry, dobry seed. O, i to w sumie to zostawię chyba. Coś takiego. Nie wiem, tyle sobie zostawię. To ma być tu, to ma być tu. Albo wiecie co? To sobie dam te, te. Nie, nie, nie. Skąd, nie wiem skąd to mam, to też sobie zostawię. O kurde, ja miałem diamentowy kilof. O, to by było. Oby, proszę. Proszę, jakiś fajny seed. I co jest? O! Ej, to są te fajne drzewka. To ja lubię takie. Muszę się o, już się tam lawa respi. O kurde. A tu będą te hogliny chyba na dole. Czy te takie drugie? Nie wiem. Się nie pamiętam. O, tam jest Enderman. O kurde, prawie chyba spadłem.
A tam jest jakaś sroka. Okej, ja chyba będę się do góry budował. Może netherite? Nie no, nie no. Ciekawe, jak rzadki jest netherite. Chyba dobrze to wypowiadam. Jak to się... Tak, nie. Czymś innym jeszcze się to kopie. Co to jest? Aha, dawaj to. Mogę coś z tego stworzyć? Chyba nie. No nie, nie mogę. Ej, co tu jest w środku? Gimme to. Ej, to jest to drewno! Bo to są te drzewka, zapomniałem. Czy ja słyszałem slime, czy to byłem ja? Chyba ja. Ej, co? Okej, nie wiem, podbuduję się może trochę gdzieś w jakieś tam miejsce się podbuduję może. No i będzie git. No i teraz tak sobie zrobię. Muszę uważać. Co nie? Ej, bo teraz trochę problem jest. Ej, to se muszę zabrać? Bo... Nie, czekaj, bo to się tak zrobię chyba. Ej, mam tego grzybka, ale nie, tego grzybka nie chcę. Tego też nie chcę. Czemu to jest tak w ogóle dziwnie? Taki mościk chyba sobie zrobię. Nie wiem, tak po prostu, bo nudzi mi się. Okej, idę, ej, pozbieram sobie tego drewna. Raczej się przyda na coś tam. Nie, co ja zrobiłem? A, tu już nie ma tego. Nie wiem, pozbieram sobie. To jest takie, no. Takie niebieskie drewno. Co ja słyszałem? Zapomniałem, ile chwili mają życia, ale chyba dużo. O kurde, tu się coś pali. Ogień się pali, co jest? Ogień się pali, a my nadal to... Potem można było się spinać. Tak, dobrze pamiętam. Ogień się pali, a my nadal tacy mali. O, gold, gold, gold. A bardziej te takie małe części tego golda. Ja zawsze myślałem, że to są jakieś monetki. <clears throat> Kurde. Będę miał netherrack. The nether. Co tam jest? Tam coś jest. Coś jest? Nie. Kurde, coś czuję, że to będzie długa droga. Tam co jest? A, nie gadaj, tam jest tak dużo tego. Tego, tak powiem, gunpowdera, ale tego, nie no, to nie jest świecący gunpowder, ale... Nie wiem, tak mi się to nazwało, tak dziwnie. Okej, chyba się wrócę, no raczej się wrócę. I ile trwa odcinek? Prawie 20 minut, no to jest git.
Okej, czyli mogę zabrać swoje rzeczy. Chyba. No tak, mogę. Ten, a w sumie to bym se tu zostawił, a golda bym se zrobił. Tak to się robiło chyba. No. Kurde, mam 8. Jeszcze, no to trochę trudno. Nie wiem, to se tu też zostawię. Nie, tego nie, ale to. O. No i dam sobie tylko te parę rzeczy tam do tego magazynu. I chyba mogę pójść spać na przykład, albo pójść jeszcze coś zenchantować, tak powiem. Aha. No to fajnie. Nie, bo ja chciałem do tej skrzyni dać. Więc no, chyba wszystko, co chciałem zrobić. I wiecie, że to mi zajęło 20 minut. Chodź no tu. Co mnie bijesz? Hej, ty! Ej! Czemu mi się tak celasz? A czasami mam tak, że dosłownie nie umiem celować. Znaczy umiem, ale albo za mocno dam myszkę w prawo, albo za słabo. Różnie bywa ze mną. A, miałem coś zenchantować. Chyba że nie mogę. To nie wiem. Efficiency 2. Efficiency 2. I to chyba było 5, co nie? No właśnie. To idę jeszcze powalczyć trochę z tymi potworkami i chyba tyle. I idę zenchantować i koniec w sumie. Tak myślę. Patrzcie, ja już nawet kurczaka nie umiem trafić. A w sumie kurczak jest mały, a poza tym tu też była trawa, to nieważne. Tu jest jakaś świnia, ja ją sobie zabiję, uklepię ją sobie, mam mięsko, no to fajnie. O, tu jest dużo. Nie! Za duże ryzyko! Jest teraz dużo potworów. Pa, patera. O, to było dobre. Patera. Aha, ha, ha. Dziękuję za expa. O, mam już 5, ale to jeszcze sobie tą krówkę zabiję, bo czemu by nie. Wracam do domku i chyba kończę, wiecie? Tak jakoś wyszło. Czemu ja tak blisko podchodzę do tych potworów? Właśnie nie wiem. Ogień się pali. Czemu wszyscy się gdzieś podzieli? Nie, to było chyba gdzie się wszyscy podzieli. O, miałem to zenchantować. Patrzcie teraz to. I jak będę miał ten kilo, bo on ma efficiency też 3, to ile trzeba będzie mieć? 14! O kurde, to was coś chyba nie powiem co. No to na razie to kryję.
I co ja tu jeszcze mam? Mam kolejne efficiency i w sumie tyle. A to se upieczę i chyba kończę w sumie, więc do widzenia. Nie, w sumie jeszcze nie. Coś tu jeszcze zrobię. Dam to. No, więc do widzenia i cześć.